Dirk Bakker poprawił nerwowo mankiet koszuli. Nakrochmalony materiał drapał go szorstko po nadgarstku. Uczucie, do którego ciągle nie był przyzwyczajony. Spojrzał w górę, na szybujące nad kanałem mewy, skrzydlatych heroldów Manana, którzy przypomnieli mu o prostszych czasach. Czasach, w których nie musiał przejmować się procentami czy terminami, a rytm dnia wyznaczała tylko pogoda, dzwon okrętowy i wilgotna bryza we włosach. Z chwili zamyślenia wyrwał go głos wspólnika. Bakker, idziemy? Tak, tak, oczywiście, odparł były kapitan. Jeszcze tylko raz przejrzę warunki kontraktu. Znasz je na pamięć, no ale dobrze. Trzydziestokilkulatek z lekko siwiejącą brodą podał Dirkowi oprawioną w zamszową skórę szeroką kopertę z pergaminem w środku. Pergaminem, który miał na kolejne 5 lat zawładnąć jego życiem. Dirk powoli otworzył kopertę i jeszcze raz, pobieżnie, przeczytał najważniejsze fragmenty umowy kredytowej, po czym powolnym krokiem ruszył przez niewielki plac znajdujący się nad kanałem, a jego wspólnik ruszył za nim. Pomimo tego, że pora była jeszcze wczesna, plac tętnił życiem. Dziesiątki osób już teraz przemierzały go w pogoni za swoimi sprawami. Ich ścieżki nie były jednak całkowicie losowe. Przemierzając plac widać było, że większość z nich omija znajdujące się po przeciwległych stronach placu świątynię Hendryka i Wereny, dryfując w stronę rzędu okazałych kamienic stojących przy ulicy tworzących jego dłuższy bok. W tą samą stronę zmierzali także Dirk i jego wspólnik, by już po kilku chwilach stanąć przed imponującymi podwójnymi drzwiami z ciemnego, importowanego dębu. Tak jak symetrycznie wykonane były bogato zdobione skrzydła, tak po obu ich stronach straż symetrycznie trzymało po dwóch krasnoludów w bogato zdobionej liberii. Lilie na dwukolorowych tarczach strzegły wejścia nie tylko do budynku, ale też do nieznanej jeszcze dziś przyszłości. Uda się? Nie uda? Dirk Bakker po raz kolejny zadawał sobie te pytania, podczas gdy dowódca zmiany, brodaty Dawi z toporem zatkniętym za pas, taksował powoli wzrokiem przybyszów, po czym skinął na jednego ze swoich podwładnych, by ten otworzył przed nimi wrota The Old Foggershuis.
W cieniu Imperium.
Nie ma się co oszukiwać. Każde z nas było kiedyś w takiej sytuacji. Przed nami wielkie perspektywy, ale portfel świeci pustkami. Niestety nie każdy ma bogatą rodzinę czy dobrych znajomych dysponujących nadmiarowymi środkami, więc większość zwykłych śmiertelników musi ustawić się w banku po kredyt. Ale po co o tym wspominam, skoro w ponurym świecie niebezpiecznych przygód i tak nikt nigdy nie widział złotej korony, a pieniądze do pierwszego pożyczyć można co najwyżej od szefa lokalnego gangu? Cześć, ja jestem Werner, a dziś przyjrzymy się właśnie temu, jak w Starym Świecie działają banki, bo, wbrew pozorom, jest ich tam całkiem sporo, a świadczone przez nie usługi są dużo bardziej zaawansowane niż na pierwszy rzut oka mogłoby się wydawać.
Spróbujemy sobie też odpowiedzieć na pytanie, ile to wszystko może kosztować oraz jak sprawić, by bank z bezdusznej instytucji zmienił się na naszych sesjach w idealną maszynę do generowania nieustannych przygód dla naszych graczy, choć nadal bezduszną i bez serca. Zacznijmy może od dość trywialnego stwierdzenia, że rzeczy związane z rachunkami są najstarszymi zachowanymi pisanymi przejawami działalności człowieka. Na długo przed tym, zanim ktoś zdecydował się zapisać opowieści o Gilgameszu czy dzieła Homera, niezliczone rzesze bezimiennych dziś rachmistrzów skrupulatnie notowały stan należności na różnych targach w Mezopotamii. W końcu ludzka pamięć jest ulotna, a nowy wynalazek pisma klinowego przyda się do tego, by nie zapomnieć, kto komu jest co i ile winien. O inwestowaniu pieniędzy wspomina Biblia. Tak, tak, talenty z przypowieści to pieniądze, które sługa powinien był choć u bankierów zainwestować. Proste, z dzisiejszego punktu widzenia, operacje bankowe przeprowadzali już Egipcjanie, Grecy czy Rzymianie, pożyczając pieniądze na procent czy pozwalając na deponowanie wartościowych przedmiotów. Celowały w tym starożytne świątynie, które znajdowały się zazwyczaj w lepszych dzielnicach i cieszyły się zaufaniem mieszkańców. Dlatego co bogatsi z nich przechowywali swoje bogactwa właśnie w skarbcach świątynnych, a z kolei kapłani pożyczali te pieniądze na procent pod zastaw kupcom i innym potrzebującym albo wymieniali lokalne waluty na waluty obce. Za prowizją oczywiście. W niektórych świątyniach wybijano też nowe monety, a ślad tego niesiemy w języku po dziś dzień, ponieważ jednym z takich miejsc była rzymska świątynia Junony Monety, z dużej litery. Zapytacie zapewne, po co ten wstęp w materiale Warhammerze? No, głównie po to, by podkreślić to, że w naszym świecie bankowość ma bardzo długie tradycje, a świat Warhammera, który czerpie z naszego świata garściami, no jest do naszego podobny. Również pod tym względem. No dobrze, zapytacie, w takim razie, Wernerze, gdzie ukrywają się te wszystkie banki? Otóż wcale się nie ukrywają, tylko wyglądają i funkcjonują tak, jak powinny wyglądać i funkcjonować europejskie banki na przełomie średniowiecza i renesansu. Choć wiadomo, niektóre regiony tego świata swoimi inspiracjami dryfują dużo bardziej w stronę renesansu, a inne w stronę średniowiecza i to nawet bardzo wczesnego. Tak czy inaczej, banki istnieją i jest ich nawet całkiem sporo. Do tego stopnia, że zarówno czwarta edycja, jak i nowe The Old World w ramach mechaniki wydarzeń pomiędzy przygodami wprost wskazują, że zdobyte pieniądze, zamiast po prostu przepić w najbliższej tawernie, można zdeponować w banku. Ale pomimo tego na naszych sesjach zazwyczaj ich jakoś nie zauważamy. Może dlatego, że zwykle patrzymy nie w tym kierunku. Funkcje banków pełnią bowiem wszelkiego rodzaju domy kupieckie, które często prowadzą też inne interesy.
Tak, w świecie tym istnieją ludzie, którzy specjalizują się w pożyczaniu pieniędzy na procent i pod zastaw i to z nimi często kontakt będą mieli bohaterowie naszych graczy, ale dużego interesu nie sfinansuje mały lombard czy pożyczkodawca, a tylko instytucja posiadająca naprawdę duże środki. Takie jak na przykład wielkie domy kupieckie z Marienburga, z których generalnie wszystkie do pewnego stopnia zajmują się bankowością. Tak jak na przykład dom van der Niemenk, który kredytuje wielkiego księcia Middenlandu, lub najpotężniejszy z nich wszystkich dom van der Kuipers, który pożycza pieniądze w zasadzie wszystkim najważniejszym władcom Starego Świata z Karlem Francem na czele. Ale jeśli chodzi o bankowość i inne rzeczy związane z finansami, najlepszym przykładem spośród nich będzie dom Fugger. Z trzech powodów. Po pierwsze, jako jedyny z 10 najpotężniejszych domów kupieckich Marienburga, opisany jest w zasadzie jako bank. Po drugie, w świecie Warhammera to patriarcha domu, Arkad Fugger, opisywany jest jako osoba, która w zasadzie wymyśliła biznes ubezpieczeń statków. A po trzecie, dom kupiecki Fuggerów wzorowany jest na historycznej rodzinie Fuggerów, niemieckich bankierów, którzy w XV i XVI wieku zdominowali gospodarkę Starego Kontynentu i znacząco pomogli Habsburgom w osiągnięciu ich pozycji. Nawet herby Fuggerów i Fogerów są podobne. Lilie na dwukolorowej tarczy. Jeśli chcielibyście mieć pewne wyobrażenie na temat tego, jak rozległe interesy prowadzili historyczni Fuggerowie, to powiem tylko, że Ungarischer Handel, jedno z przedsięwzięć, w które pod koniec XV wieku zainwestował zajmujący się bankowością i handlem metalami Jakob Fugger, w roku 1510 miało swoje przedstawicielstwa, zakłady czy huty, m.in. w Norymberdze, Frankfurcie, Kolonii, Antwerpii, Hohenkirchen, Lipsku, Wrocławiu, Krakowie, Wiedniu, Fuggerau, Budzie, Bańskiej Bystrzycy, Bańskiej Szczawnicy, Bolzano, Wenecji, Rzymie, Lyonie, Madrycie oraz w Londynie. Imponujące, prawda? Interesy marienburskich domów handlowych są zapewne równie rozległe, ale dom Fugger jest wybitnie predestynowany, by zajmować się też właśnie handlem metalami. Jako jedyny z największych domów handlowych Marienburga należy do krasnoludów, a dodatkowo ma kontrakt na reprezentowanie interesów Karaz Ankor w tym mieście. Niektórzy twierdzą, że Arkad Fugger dyskretnie pożycza też pieniądze władcy Karaz-a-Karak. Pod zastaw praw do wydobycia co cenniejszych rud? Cóż, tego oficjalnie nie wie nikt. Ale wracając do jego banku, z opisu wynika, że znajduje się on w centrum całego ekosystemu różnego rodzaju instytucji finansowych, znajdującego się w marienburskiej dzielnicy Gilderwelt nad kanałem zwanym oficjalnie Kaprysem barona Frederika, a nieoficjalnie kanałem lichwiarzy. Bank Fuggera to bogato zdobiona czteropiętrowa kamienica, w której można zdeponować wartościowe przedmioty lub pieniądze, uzyskać pożyczkę pod zastaw, czy też w biurach na trzecim piętrze ubezpieczyć ładunek swojego statku.
Sądząc po informacjach, jakie znajdują się w materiałach do drugiej edycji, banki Starego Świata oferują też akredytywy czy operacje wekslowe. Nie widzę więc powodu, by bank Fogera miał być w tym względzie jakimś wyjątkiem. Jeśli interes jest wystarczająco ważny, czytaj dochodowy, to w biurach na ostatnim piętrze z klientem spotka się sam Arkad Foger. Jak już wspomnieliśmy, okolica, w której znajduje się bank Fogera, nazywana jest kanałem lichwiarzy. A to dlatego, że znajduje się tam więcej niż jeden bank. Ten krasnoludzki jest po prostu największy. Ale w innych częściach miasta można znaleźć też inne instytucje finansowe, które udzielają pożyczek czy świadczą inne usługi. Nazw wszystkich nie znamy, ale wiemy, że jest ich sporo i mają różnych właścicieli. Jednym z nich jest na przykład prowadzony przez emigrantów z Kataju bank Langfu w dzielnicy Siedemarkt. Jeśli Arkad Foger był innowatorem w dziedzinie ubezpieczeń, to Marienburska Świątynia Hendryka wprowadza innowacje w dziedzinie kredytów. Oprócz tego, że świątynia i jej kapłani świadczą usługi doradcze w zakresie bankowości i inwestycji, to wprowadziła ona niedawno warhammerowe karty płatnicze. No może nie działają one dokładnie tak samo jak te znane z naszego świata, ale jednak są bardzo podobne. Marienburg Card d'Or, bo tak nazywa się ten wynalazek, to wykonana ze złota karta potwierdzająca, że jej posiadacz ma otwartą linię kredytową w tamtejszej świątyni Hendryka. Aby z niej skorzystać, jej posiadacz musi po zakupie odbić kartę w ciepłym wosku u kupca akceptującego taką formę płatności. Następnie kupiec z zebranymi odbitkami udaje się do świątyni, która sprawdza znajdujące się na nich informacje, wypłaca kupcowi wymaganą kwotę i jednocześnie zwiększa zadłużenie posiadacza karty. Posiadacz karty nie musi spłacać zadłużenia od razu, może to robić ratalnie, oczywiście na odpowiedni procent. Jeśli zastanawiacie się, jak bardzo system oparty na woskowych odbitkach podatny jest na fałszerstwa, to z jednej strony zabezpieczeniem jest to, że karty wydaje się tylko szanowanym osobom, a z drugiej to, że na samych kartach znajdują się dane osobowe posiadacza, informacje na temat wysokości limitu oraz liczba kontrolna, znana w teorii tylko kultowi Handryka. Płatności za pomocą tego systemu mają być coraz bardziej popularne wśród elit miasta. Do tego stopnia, że największe domy kupieckie mają rozważać wprowadzenie własnych systemów tego typu oraz chcą przepchnąć prawo zabraniające fałszowania i posiadania podrobionych kart pod groźbą dożywotniego więzienia w twierdzy Riker. Intrygi, zwierzoludzie, zielonoskórzy to najważniejsze problemy, przed jakimi stoją państwa powstałe na gruzach imperium. I czysto ludzka żądza władzy. Chaos czy nieumarli to dawno zapomniane zagrożenie, którym już nawet dzieci się nie straszy. Ale pomimo tego zagrożenie to nie znikło, zbiera jedynie siły do ostatecznego uderzenia. Podzielone imperium czeka na swoich bohaterów, a Stary Świat w nowej odsłonie sprawdź na Patronite w cieniu Imperium.
Marienburg jest największym i najważniejszym centrum finansowym Starego Świata, ale nie jest jedynym. Tutaj drugie skrzypce gra Nuln ze swoją Aleją Bankierów, po angielsku Bankers Row, schludnie utrzymaną ulicą w tamtejszym Altestadt, na której znajduje się nie tylko miejska mennica, ale także szereg utrzymanych w tileańskim stylu siedzib banków czy innych brokerów inwestycyjnych. W tym wypadku spora część ich obrotów bierze się z udzielania kredytów na zakup wszelkiego rodzaju armat i innej broni produkowanej w kuźniach, hutach i zakładach Industrieplatz po drugiej stronie rzeki. W podziemiach banków znajdują się skarbce, w których najbogatsi mieszkańcy Nuln przechowują swoje kosztowności i pieniądze, a które chronione są nieustannie przez strażników wspieranych przez magiczne zabezpieczenia. Pomimo tego, że skarbce pod Aleją Bankierów mają reputację jednych z najlepiej zabezpieczonych w Imperium, a może właśnie dlatego, mniej więcej raz do roku ktoś próbuje się tam włamać. Choć praktycznie nikomu się to nigdy nie udaje, no a przynajmniej tak mówią. Jeśli chodzi o skarbce, to chyba jednak najbardziej znanym skarbcem w Imperium jest ten znajdujący się w Altdorfie, znany po prostu jako Skarbiec, też z dużej litery, by odróżnić go od wszystkich pozostałych skarbców. Dodatkowym wyróżnieniem jest też to, że przechowywany w nim jest skarb miasta Altdorfu, korona cesarza, podobno, kosztowności i złoto elit miasta, Reiklandu oraz całego imperium, a pilnuje go specjalny i elitarny zakon rycerski o nazwie Rycerze Skarbca. I nie, nie wymyśliłem tego. Jeśli chodzi o Altdorf, to działalnością bankową zajmują się w nim też na pewno oddziały domów handlowych z innych miast. Żeby nie powtarzać w tym miejscu informacji o domach handlowych Marienburga, które prowadzą czasem wspólne interesy razem z kupcami imperialnymi, jak na przykład dom van de Kuipers, który prowadzi tam interesy razem z rodziną von Rischenfeld, jako inny przykład podam dom handlowy rodziny Karstadt z Ubersreiku, przedsiębiorstwa zajmującego się nie tylko bankowością, ale też m.in. górnictwem oraz metalurgią. Nic dziwnego, że dom handlowy rodziny Karstadt ma oddziały zarówno w Altdorfie, jak i w Nuln. Jeśli w procesie budowania własnego obrazu świata posiłkujecie się też powieściami osadzonymi w świecie Warhammera, to na kartach niektórych z nich znajdziecie też wzmianki o Banku Imperialnym, instytucji posiadającej w mieście imponujący budynek ozdobiony sławnym zegarem. Banki, choć nieznane z nazwy, funkcjonują też w innych dużych miastach imperium, jak na przykład w Talabheim. I tak, o dziwo, mają być one tam własnością tych najbogatszych mieszkańców. Jeśli z domeny Tala przeniesiemy się trochę bardziej na północ i zachód, trafimy do specyficznego miejsca, jakim jest Nordland. Tamtejsza gildia złotników, a właściwie srebrników, ponieważ swoją pozycję zawdzięcza ona przede wszystkim wydobyciu i obróbce srebra, posiada bardzo duże wpływy nie tylko w całej prowincji, gdzie głównie w okolicy zwanej Srebrnymi Wzgórzami wydobywany jest ten kruszec, ale przede wszystkim w samym Salzenmundzie.
W lore nie znalazłem co prawda informacji wprost na temat tego, by gildia ta zajmowała się bankowością, ale trudno mi uwierzyć w to, by instytucja, która wydobywa srebro oraz inne metale, zajmuje się jubilerstwem, utrzymuje własny regiment wojska, a w ramach dywersyfikacji inwestuje w transport morski czy zamorskie ekspedycje, miała, tak dla zasady, nie pożyczać pieniędzy innym kupcom na procent, albo szlachcie w zamian za polityczne przysługi i kolejne koncesje wydobywcze. Zwłaszcza, że wiemy, iż podobne instytucje w innych miejscach właśnie tak robią, jak na przykład w Erengradzie, gdzie tamtejsza gildia złotników, wbrew nazwie, składa się już dziś w zasadzie tylko i wyłącznie z bankierów. Choć według tradycji jej wielkim mistrzem musi być zawsze prawdziwy złotnik, to już kierujący większością jej prac dziekan, który jest jego zastępcą, praktycznie zawsze jest bankierem. Co ciekawe, wielkiego mistrza tej gildii nie wybierają jej członkowie, wyznacza go car lub caryca. Nowy mistrz wybiera sobie dziekana, którym obecnie jest zupełnym przypadkiem bankier i najbogatszy człowiek w Erengradzie, który, jak znam życie, zapewne nie szczędził wysiłków i prezentów na dworze w Kislewie, aby jako szefa gildii wskazano osobę, która wybierze właśnie jego jako swojego dziekana. Hala Złotników, siedziba tej gildii, to jednocześnie bank oraz mennica Erengradu. I tutaj taka ciekawostka. Na początku XXVI wieku kalendarza Imperium nie udało mi się znaleźć żadnej informacji o istnieniu jakiejkolwiek innej mennicy w Kislewie, więc może być to jedyna taka instytucja w tym kraju. Jako kolejną ciekawostkę można podać, że kislewskie monety mają być niezwykle wysokiej jakości, a według opowiadanych czasem przywódce legend stemple wykorzystywane do ich bicia powstają w krasnoludzkich twierdzach gór krańca świata. No ale lepiej się tym tematem za bardzo nie interesować, bo nigdy nie wiadomo, czy nie zwróci to niechcianej uwagi czekistów. Jeśli jesteśmy już poza granicami Imperium, nie sposób nie wspomnieć o Tilei. Choć w naszym świecie samo słowo bank pochodzi od włoskiego słowa banco, oznaczającego ławę, przy której pracowali włoscy handlarze i złotnicy, a przykładowo tamtejszy kupiecko-bankierski ród Medyceuszy dochrapał się tytułu książęcego i czterech papieży, to w Tilei, mocno inspirowanej słoneczną Italią, na pierwszy rzut oka bankierów jest mało. Ale tylko do momentu, kiedy uświadomimy sobie fakt, że pewna część Merchant Princes, których w Tilei jest jak mrówków, musi zajmować się bankowością. I nie jest to nic dziwnego, ponieważ robią dokładnie to samo, co robią inne większe domy kupieckie w świecie Warhammera. Niestety Tilea nadal jest opisywana głównie niejako mimochodem, kiedy autorzy skupiają się na innych zagadnieniach świata Warhammera, więc do tej pory za bardzo nie wchodzono w szczegóły tego, jakimi dokładnie interesami zajmują się najpotężniejsi mieszkańcy tej części świata.
Chlubnym wyjątkiem na tym tle jest jednak bank należący do rodziny De Velas Tobaro, o którym niektórzy twierdzą, że jego przepastny skarbiec walnie przyczynił się do tego, że obecna głowa rodu, młody Tibaldus Marsarius de Vela, został wybrany księciem tego miasta. Jako ciekawostkę związaną jednocześnie z Tyleą, z pieniędzmi i trochę z bankami, można przytoczyć nieudaną próbę rozpropagowania papierowych pieniędzy, jaką na przełomie XVII i XVIII wieku kalendarza Imperium podjęła Armanda de Pantaleon, tyleańska bizneswoman o szerokich kontaktach i jeszcze szerszych horyzontach. Zainspirowana opowieściami o papierowych pieniądzach, które używane mają być w Kataju od wieków, próbowała przekonać do ich zalet tileańskich kupców. To może nawet by ich chwyciło, ale ostatecznie została ona, a wraz z nią jej banknoty, pogoniona przez lokalnego księcia, który miał nie zrozumieć idei papierowego pieniądza. Albo właśnie przejrzał ją doskonale na wylot. Tak czy inaczej, wtedy banknoty miały się nie przyjąć, ale ponieważ jest to wygodny wynalazek, idea nie zniknęła. Zanim w naszym świecie papierowe pieniądze przestały mieć oparcie w czymkolwiek poza zaufaniem do banków centralnych, a stało się to dopiero w XX wieku, pierwsze banknoty stanowiły w zasadzie kwity depozytowe, które emitowane były przez banki, w których ludzie składali swoje złote lub srebrne monety. Posiadając taki banknot, każdy mógł zgłosić się do jego emitenta i zażądać wypłacenia odpowiedniego ekwiwalentu w kruszcu. W świecie Warhammera systemy monetarne jak najbardziej cały czas oparte są o metale szlachetne, a tradycyjnie stosowana w imperium miara wagi i próby srebra w szylingach oraz analogiczne dla złota w złotych koronach znana jest jako menniczy standard nulny. Ale przewożenie sporych ilości złota czy srebra za każdym razem, kiedy zawrze się większą transakcję, samo w sobie jest wyzwaniem logistycznym. Nie wspominając już nawet o tym, że ktoś mógłby po drodze chcieć te pieniądze ukraść. Dlatego część kapłanów świątyni Henryka w Marienburgu, oprócz wspomnianych wcześniej weksli czy akredytyw, chętnie widziałaby w użyciu również papierowe banknoty. Paradoksalnie, inna frakcja w ramach tej samej instytucji, która przypomnę tylko, że wprowadziła karty kredytowe, przeciwstawia się temu twierdząc, że stosowanie papieru jako podstawowego środka płatniczego w miejsce monet, świętego symbolu samego Henryka, będzie świętokradztwem. Odkładając na bok spory doktrynalne w kościele Henryka, przyjrzyjmy się temu, ile w Starym Świecie kosztować mogą usługi bankowe, bo to, że właścicielom banków przynoszą bajońskie sumy, to pewne. Na ten temat mamy niestety dość ograniczone wiadomości, więc każdy MG będzie musiał dostosować kwoty i procenty, jakie znalazłem, do swoich warunków, ale przynajmniej dają nam one jakąś podstawę ku temu. Pierwszym źródłem, pozwalającym powiedzieć coś na ten temat, jest podręcznik poświęcony Marienburgowi i stawki, jakie oferuje w nim Bank Fuggerów.
Dowiadujemy się więc z niego, że podstawowe oprocentowanie kredytu wynosi tam 15% w skali roku lub 2% miesięcznie w przypadku kredytów zaciąganych na okres krótszy niż jeden rok. Zwykłym klientom bank ten udziela kredytów jedynie pod zastaw jakiegoś rodzaju zabezpieczenia rzeczowego. Podstawowa opłata za przechowanie czegoś w skarbcu banku wynosi 1% wartości przechowywanych przedmiotów lub środków tygodniowo, nie mniej niż gulden, ale oczywiście wraz z długością umowy tygodniowa opłata będzie malała. Armatorzy mogą ubezpieczyć swój ładunek za cenę 5% jego wartości, którą oszacuje zespół inspektorów zatrudnianych przez bank. Bank Fogerów posiada również własny dział windykacji należności, który ma być bardzo skuteczny w ściąganiu długów. Jeśli ktoś nie ma gotówki, by spłacić kredyt, zajmą oni zabezpieczenie, od biżuterii po nieruchomości, a jeśli tego się akurat nie da, to jego równowartość w naturze. Każdego miesiąca w magazynach banku organizowana jest aukcja, na której takie zajęte przedmioty są sprzedawane. Aukcje te mają cieszyć się bardzo dużą popularnością wśród mieszkańców Marienburga. Jeśli chodzi o samo imperium, to stawki wyglądają trochę inaczej. Wiemy, że funkcjonuje tam coś takiego jak opłaty bankowe, które pobierane są przy okazji każdej transakcji. Mają one składać się z trzech części składowych. Jedna z nich trafia do cesarskiego skarbca, jedna do banku, a jedna do kasjera zajmującego się daną transakcją. W warunkach drugiej edycji, czyli po inwazji chaosu i przy szalejącej inflacji w stosunku do cen z chronologicznie wcześniejszej edycji czwartej, dla cesarza miała być korona, dla banku szyling, a dla kasjera pens za każde 10 wypłacanych czy wpłacanych koron. Obsługa weksli czy akredytyw ma podlegać podobnym opłatom. Generalnie wydaje się to być dość sporo, ale w końcu niedawno była wojna, a do prowadzenia wojen, jak wiadomo, potrzeba trzech rzeczy. Po pierwsze pieniędzy, po drugie pieniędzy, a po trzecie pieniędzy. Nasi gracze zazwyczaj jednak wojen nie wywołują, ale pieniędzy potrzebują i tak. I jest to świetny sposób na to, by wprowadzić do naszej kampanii elementy związane z bankami. Jako relatywnie krótką odskocznię od normalnego toku kampanii możemy na przykład pobawić się w stylu Ocean's Eleven czy naszego Va-Bank i zaplanować pełen zwrotów akcji skok, aby wydobyć z bankowego skarbca złoto, magiczny przedmiot albo jakąś księgę, która akurat jest potrzebna temu podejrzanie wyglądającemu typowi w ciemnej szacie. Ale z perspektywy MG nie ma chyba lepszego narzędzia niż bank do tego, by pokazać graczom coś, czego się całkowicie nie spodziewają. Bo przecież zanim dostaną preferencyjne warunki kredytu na zorganizowanie wymarzonej wyprawy do Nehekary, to można przepuścić ich przez całą masę przysług, którą będą musieli wykonać na rzecz osoby, która o przyznaniu tego kredytu zadecyduje. A każda z nich może być dziwniejsza od poprzedniej. Konieczność spłaty zaciągniętej pożyczki może też działać jako swego rodzaju bat na postaci graczy. Ekspedycja wszak jest na kredyt, trzeba go spłacić w terminie, więc nie za bardzo będą mieli czas na to, by rozwlekać wątki poboczne. A nawet jeśli nie uda się spłacić całego kredytu w terminie, to też będzie dla nas bardzo dobre narzędzie.
Drogi ekwipunek zbierany podczas wielu sesji trafi na licytację, a postaci obejrzą sobie od środka więzienie dla dłużników. Nie na długo oczywiście, wszak ktoś znany i wpływowy, po usłyszeniu o ich niezwykłych przygodach i umiejętnościach może chcieć spłacić ich dług w zamian za służbę na swoją rzecz. A może sam bank dojdzie do wniosku, że takim awanturnikom można odpuścić część długu w zamian za wykorzystanie ich zdolności do ściągania zaległych wierzytelności w nie do końca legalny sposób? Możliwości jest tutaj multum, a finansowy haczyk, który pozwoli im szybko zdobyć potrzebne środki, może równie szybko zmienić się w bat, dzięki któremu będziemy mogli nadać zupełnie inny kierunek dotychczasowej kampanii. A przynajmniej, moim zdaniem, chyba po części też o to chodzi w tym hobby, by eksplorować nowe tematy i nieznane dotychczas elementy świata. Dajcie znać, czy sami poruszacie tego typu tematykę na sesjach i co sądzicie o wykorzystaniu banków do tego, by wysyłać graczy po najdziwniejsze przygody. Jeśli ten materiał się Wam podobał, to zachęcam do subskrybowania kanału W cieniu Imperium, jeśli tego jeszcze nie robicie, albo zostawienia łapki w górę, jeśli już jesteście z nami. Jednocześnie chciałem podziękować naszym patronom, którzy stale wspierają nasz kanał. Gdybyście chcieli do nich dołączyć, to wszystkie linki, również do naszego Discorda, znajdują się w opisie. Jeżeli uważacie, że robię dobrą robotę, możecie też postawić mi wirtualną kawę albo inny napój. A ja się z Wami na razie żegnam i do usłyszenia już niebawem.